Dzień dobry. <clears throat> O rany. Dobra. Przyciszcie mi to. Możemy grać. To jest Castlevania Dracula X. Gra wydana w 95 roku. Dobra, tu się rzuca tak. Jest to, można powiedzieć, że w pewien sposób podróbka, ale praktycznie bardziej i grzecznie jest powiedzieć, że to jest po prostu... Czy on spadnie? A. To jest port na SNES-a. Mamy toporek. Jeżeli ogólnie to o wiele lepsze jest Rondo, przynajmniej według mnie. I chyba z tego co wiem, no to większość ludzi też tak uważa. No. Gra jest na tyle inna, że można ją pokazać na nagraniu, myślę. No, okej. Trochę scam, ale dobra. Poza tym dawno w nią nie grałem. I chętnie sobie przypomnę, czemu jest taka nielubiana, ale wiem, że będzie wiele momentów, które to udowodnią. Z tego co widzę, to sterowanie jest bardzo podobne jak w Rondzie. Mamy nawet backflipa. Grafika jest lekko inna i troszkę gorzej wygląda, ale myślę, że damy radę. O, ci przeciwnicy tak samo wyglądają. Czy da się tu przeskoczyć? Da się, tylko trzeba uważać na meduzy. A ja nie uważałem. A ja nie uważałem. Dobra, okej. Chodźmy górą po prostu. Będzie lepiej, myślę. Bezpieczniej. Wow. Dobra. Czyli trzeba iść górą. Praktycznie. Dobra. To dobrze, że tam nie szedłem dalej. Oj, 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 oj.
Ech. Niestety nie możemy uderzyć do góry, przez co... Dobra. Wypierdalać. Przez co mamy problem z tymi szkieletami. Jeżeli chodzi o trudność, to nie pamiętam do końca, ale jestem prawie pewien, że Dracula jest jednym z najcięższych. O, no i mamy Behemota nawet naszego. I tu jest dołek. Okej, dobra, to nie było zbyt sprytne. Czy tu jest gdzieś życie? Co? Ile on mi zadał? Nieważne, dobra. Ale zaczniemy w tym momencie, więc nie jest tak źle. Dobra, to spierdzielmy po prostu przed nim. Chociaż stracimy punkty, ale już nie mamy żyć. Więc lepiej, no, się śpieszyć. Dobra, jestem szybszy jak skaczę, co jest całkiem spoko. Możliwe, że jak tu spadniemy, to będzie jakiś fajny sekrecik, ale nie. Może innym razem. Nie wiem, czy będę robił jak coś dodatkowego z tej gry. Możliwe, że tak. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i czy gra mi się spodoba w ogóle. Bo ja bardzo słabo ją pamiętam. Ja w nią grałem chyba jeszcze wieki temu. Dobra, bo tu będzie boss i to będzie Pantera. Okay. Nie wiem, jakie ona ma ataki. Okej. Nie. Czy to nie jest Pantera, to jest Cerber. Ale no. Nie! Kurde. Dobra, wrócę do was za momencik. O, dobra. Wracamy do bosidła. Mister Boss. Jeszcze nie widziałem ani razu w tej grze leczenia. Mam nadzieję, że jest jakieś. I nie będzie problemu jak z czwórką, że checkpoint jest co 2 godziny. O! Dobra, to się może przydać. Muszę po prostu próbować rozwalać te ściany. Dobra, tu już nic raczej nie będzie, nie?
Nie. Dobra. Nie jest źle. Panie Cerberze. Proszę się uspokoić. Proszę mi pozwolić przejść ten poziom. Dobra, nie wiem, to jest podejrzane aż. No nie miał raczej drugiej fazy. Dobra, mamy to. I klasyczna kulka. <laughs> Dobra. Mamy hasło z tyłu. No. Ja chcę dalej iść. My mamy coś w stylu czwórki, że mamy pokazane, gdzie idziemy. Idziemy przez most. Co mi się nie do końca podoba, ponieważ elementy parkurowe i Castlevania to nie jest dobre połączenie. Ale za to świetna muzyka jest. O. Dobra. To mi się kojarzy w sumie, bo podobny moment był. Ale to w dodatkowym poziomie. Dobra, lepiej nie skakać tutaj. Bo może mnie ktoś zaskoczyć. Dobra. Znaczy jakiś merman po prostu zaskoczyć mnie może. Dobra, tu już sam idzie kolega. No, był tu jakiś tam mostek w rondzie. Będę pewnie dużo tą grę porównywał do ronda. No, na przykład takiego ziomek też był z beczką. Ale ta gra w porównaniu do ronda chyba... No to jest jakby spin-off bardziej. Chyba dostałem życie? Za 20 tysięcy punktów, czy 200? 20, dobra. No to kulaśnie. Dobra, mamy tego gościa, którego nie znoszę, ale dobra. Mamy też tego, którego bardzo dobrze pamiętamy. Czy tu coś jest? Nie wiem. Ale mamy wodę święconą. Aha, dobra. Nie. Dobra. On blokuje to, prawda? Dobra.
Okej, dobra. Nawet ma taki sam atak. O, ale mam więcej HP, albo mi się wydaje. Nie, możliwe, że ma tyle samo, po prostu ja nie umiem. No ej, no ale... Dobra. Nieważne, zjebałem po prostu. Myślałem, że... No. Moje gamerskie umiejętności mnie zawiodły. O nie. Dobra, 5 HP. Trzeba zapamiętać, ile wrogowie mają HP, bo to może potem ułatwić bardzo. Niestety do góry nie uderzymy. Czy jest tu item crush? Nie, nie fast forward. Nie wiem, czy jest. O, jest, bo to C mam, dobra. Czy to jest to samo, co było w rondzie? Praktycznie tak. O, na ten atak trzeba uważać. Ja to już chyba pokazywałem w rondzie. Znaczy bardziej przeciwnik wam pokazał. Dobra. Jakoś dziwnie też postać tutaj chodzi, tak jakby wolno. Ale tak w taki dziwny sposób wolno. Nie wiem, jak to opisać. Jakby się tak męczył z tym chodzeniem. Dobra. Dobra. O, tego też gościa znamy bardzo dobrze. 3 hity. Może być nożyk, chociaż dobra, weźmiemy sobie siekierkę, bo iframe'y będą. W sensie iframe'y, że nie będą mogli mnie walnąć przeciwnicy. Dobra, to coś takiego. Czy ja mogę je walnąć w tym momencie? Mogę. Ja to mało zadaję. Dobra, ten boss nie jest jakiś trudny. Klasyczny nietoperz. A. Dobra, już zginie. Albo i nie. No halo. Proszę pana, no ty już... Dobra. Po prostu musiał wrócić do zwykłej formy. Dobrze, że to nie może zabić. Bo bym się wkurzył, ale dobra. Ten poziom już bez większych problemów. Więc zajebiście. A ja dopiero 15 minut nagrywam. Tutaj chyba zrobię save state'a. O, mógłbym po prostu zapamiętać hasło, ale dobra. Ponieważ tu jest rozwidlenie prawie na pewno ścieżek.
Okej. No, zdobyłem serduszko, więc nie było tak źle. Z tego co pamiętam, to to będzie wyrok śmierci, jak w większości Castlevanii. Zetknięcie z kolcami, więc lepiej uważać. Chodźmy górą na początek. Dobra, chodźmy jeszcze górą. Nie wiem. Wiem, że można gdzieś spaść i tam będzie rozwidlenie prawie na pewno. A poza tym to nic nie wiem. Oj, uwaga. Nie chcemy spadać. Dobra, jeszcze tamten chciał mnie dorwać, ale się mu nie udało. On może odbijać pociski, co potrafi być O, dobra, mogę go tu trafić na szczęście w ten czubeczek na jego hełmie. Dobra, czy tu jest... Czy oni tutaj zrobili... Serio? No, ej! Dobra. Tak się nim zajmiemy. Łatwo. Kolejne życie. No, nieźle. Mam dobre leczenie jest też tak zwyczajnie, więc spoko nawet. Czy to jest zatrzymanie? Nie, to jest spowolnienie jak ten. No to dobra, to weźmiemy sobie chyba zwykłą wodę na razie święconą. Oczywiście mamy nasz itemek, który daje nam nieśmiertelność chwilową. Ale nie polecam na nim zupełnie polegać. Oj, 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 dobra. Przypadek. Tak sądzę. No dobra, sztylety będą spoko na nich. Dobra, nie chcę tutaj zginąć, bo coś czuję, że jak się tutaj zginie, to trzeba gdzieś w chuj daleko od nowa zaczynać. Okej. O, coś tam mnie zblokowało. Jakaś kolizja śmieszna, dobra. To jest chyba ta sala bankietowa, co jest w każdej grze na początku.
Dobra, mamy gościa z toporami. Rzucę tak samo jak w rondzie. Jak ktoś nie wie, o co chodzi z rondem, no to mam całą serię na kanale. Polecam obczaić. To była jedna z pierwszych w sumie dłuższych, co zrobiłem, z tego co pamiętam. Tu jeszcze coś powinno być. Życie. Dobra, zajebiście. O, coś go walnęło. W rondzie w ogóle go nie uderzało jak ten. Odbijał całkowicie tą tarczą. Nie odbijał, tylko parował. No dobra. Idziemy dalej. O nie. Dobra, już wiem, gdzie jest druga tajna ścieżka jakby. A mianowicie tutaj, jak spadniemy. Dlatego nie pamiętam, żebym jak kiedykolwiek to normalnie przeszedł, więc w sensie przeszedł nie spadając tam, więc postarajmy się to tak zrobić. Okej, dobra, już wiem czemu. Tutaj mamy wieżę. A, no i spadłem. Dobra. No cóż. Stage czwarty dodatkowy. Musimy iść tak, dołem. Ciekawe, czy kiedykolwiek mi się uda normalnie to przejść. Zobaczymy. A czy to, skoro jest stage czwarty dodatkowy, no to poprzednich też <laughs> musiały być. Oj, troszkę się nóżka wygięła. Czy to bije? Nie, ale... O, dobra. Dobrze, że jest backflip. Bo to nam ułatwia. Dobra. Na dole możliwe, że było coś fajnego, ale... Nie wiem. On to jest ten, co atakuje, tak? Nie wiem, no tak wygląda, ale rzucał toporami, ale chyba jak podejdziemy dopiero, to wtedy on atakuje zwyczajnie. No właśnie. Tak to jest. A tak to rzuca nas z góry. Nie wiem, czy była taka sytuacja w rondzie. Nie mam pojęcia. Dobra, czy to się... Dobra, to się obraca jak skoczę na to, tak? Dobra. Czy to jest takie El Clasico? Okej, dobra, pewnie ten nietoperz poleci, jak ja wejdę tu. Dobra. Dobra, tam na dole są jakieś toksyczne muły, jak z Terrarii. <laughs> Taki przeciwnik był i śmieszny uśmieszek miał. Więc... O! Ciebie to nie pamiętam, żebyś był w tej grze.
Nie. Dobra, ale HP to nadal masz sporo. To ci przyznam. A. Dobra. Ale tu leczonka już nie będzie jak w rondzie. O, dobra. Jeszcze ty. Tego przeciwnika nie znoszę. Wow, jeszcze ma... No ej! Dobra. Leczenie? Nie. Oczywiście, że nie. Nie wiem, czy to jest cięższe niż góra, ponieważ tu mnie nie było po prostu. Czy to jest platforma, czy ja mam tak przejść? Miałem tak przejść. No. Jeszcze kolce. Dobra, weźmy sobie sztylety, czemu nie? O Jezus. Dobra. Okej, dobra, nie wiem, czemu tamten się nie odpalił. Leczenia. Nie odpalił się tamten nietoperz, ale dobra w sumie. Nawet lepiej dla mnie. Dobra, mogę przejść dalej? Okej, dobra, czyli przeszliśmy ten poziom. A, bosik, dobra. Czy to jest Dogeder? Nie wiem, co to jest. To jest jakiś duch. Proszę wracać. Wow, dobra, to mnie śledzi. Okej. Wow, ej, ja nie pamiętam, że on z nim walczył, actually. Nie pamiętam tego przeciwnika. Oni są jacyś zaczarowani. Ale to... No. A, rany. A, bo jeszcze mam klątwę, że jestem spowolniony. Dlatego ja się dziwię, czy gra się laguje, czy co, że tak dziwnie chodzę. A to byłem po prostu w ogóle, co to jest? Duch czy jakiś śmierć? Czy śmierć? O, druga faza. Ja pierdolę, na to nie byłem gotowy. Okej, dobra, i będzie rzucał tym we mnie pewnie. Dobra, daj się trafić. Dobra, nieważne. Wow! Nie spodziewałem się, że to tak będzie celowanie fajne, no, fajne dla niego zrobione.
A, to jest tak chamskie, jak przeciwnik w ciebie wlatuje. No i przez to giniesz. Ale dobra. Czy dostanę jakiegoś subweapona? Nożyk. Znowu, dobra. Wrócę do was w drugiej fazie. Chyba że zacznę od niej. Co wątpię. A. Okej. To jest denerwujące. Okej. Druga faza. Nieważne. Chciałem być mądry, ale nie jestem. Chyba ja tego nie zbrutforsuję. A, no nie. Okej. No kto to widział? I gdzie on jest? No tak to we mnie wlatuje, <laughs> tak no to nie. O ja pierdolę, no to jest nierealne.
Dobra taktyka. Dobra, stańmy daleko i się brońmy przed tymi grobami. To może być sprytny pomysł. Dobra. Mamy cię. Czy on ma fajny atak? Tak. Ale on nie bije. Tylko ten. Tylko odpycha. Dobra, nieźle. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Zobaczymy się w następnym. Siemaneczko.